Program Samorządowy Ring, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. Wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk, witam Panie Prezydencie.
Witam pana, witam państwa.
Panie Prezydencie, wczoraj pierwsza po wakacyjnej przerwie sesja Rady Miasta. Już było w ratuszu gorąco i było kilka kwestii, w których radni rzeczywiście byli podzieleni. Jedną z nich, ja powiem tak bardzo ogólnie, szeroką kwestią jest pomoc, jaką miasto udziela Uniwersytetowi Zielonogórskiemu, bo tej pomocy jest bardzo dużo, a wczoraj o tej pomocy radni mówili przy okazji tego, że miasto angażuje się, no, użyję słowa pomoc, bo to jest pomoc w pewnym sensie, ratowanie ośrodka jeździeckiego w Raculce i rzeczywiście macie takie, wzięliście na siebie taką odpowiedzialność, chcecie ratować ten ośrodek, nie idzie za tym e, jakaś taka chęć, nie wiem, budowania tam bloków bo, czy mieszkań, bo takie, takie informacje też wczoraj w ratuszu gdzieś tam radni podnosili.
Nie, no przede wszystkim trzeba powiedzieć jasno, że w planie zapisane są te tereny jako rekreacyjne. Wobec tego, żeby móc tam cokolwiek wybudować, musiałaby Rada Miasta e, zmienić plan, a jak słyszymy, radni i prezydent nie mają takiej woli. E, się cieszę bardzo, że udało się uratować ten ośrodek. Byłem prezesem w czasach studenckich e, klubu tam działającego. E, wiadomo było, że jeśli miasto nie kupi tego od uczelni, to będzie on zamknięty i teren będzie wystawiony na sprzedaż, więc dzięki temu, że miasto to kupiło, będzie on funkcjonował, służył studentom do obiadu, a po południu w weekendy mieszkańcom Zielonej Góry. Także poza tymi ośrodkami w Przylepie i Drzonkowie, to już też miasto Zielona Góra za chwilę, będziemy mieć też ośrodek, który będzie w gestii Mosiru, tak jak na C R S-ie, tak jak boiska,
Oczywiście. Panie prezydencie, ja zapytam po prostu, gdzieś tam radni też takie pytania, takie pytania się pojawiają, nas stać na to wszystko, bo to jest z jednej strony niby nieduża kwota ze strony miasta, tam jest siedemset tysięcy bodajże, czy siedemset dwadzieścia i czterysta tysięcy rocznie jest długo tam, prawda?
plus czterysta tysięcy rocznie. No więc ja się dziwię radnym, ponieważ
Ale stać nas na to, bo tak jakby pozbierać, zaraz przejdziemy do tematu zrównania cen biletów M Z K, to też kosztuje, trzeba będzie do, tej, do, do M Z K troszeczkę dopłacić, bo jak zabieramy z ceny biletów, to będziemy musieli w jakiś sposób te pieniądze też znaleźć i radni sygnalizowali, że tych takich drobnych rzeczy nam się zbiera troszeczkę.
no, radni powinni jednak zauważyć, że jakieś decyzje podejmują wcześniej, a później tylko głosują. Chcę przypomnieć tylko, że przed miesiącem ponad rektor naszego uniwersytetu, pan profesor Tadeusz Kuczyński, spotkał się z szefami wszystkich klubów, przedstawił sytuację, powiedział, że brakuje mu dwóch milionów złotych do wkładu własnego na duży projekt unijny, gdzie uzyskał kilkanaście milionów złotych od pani marszałek na dostosowanie obiektów uczelni pod nowe kierunki, bardzo ważne dla nas, a więc pod prawo, pod psychologię, pod logistykę i pod przyszły wydział lekarski.
Jak widać, jeśli chodzi o, o prawo i logistykę, to mamy tam bardzo duży nabór. A więc z tego, że przyjdą tutaj studenci z okolicznych miast, z regionu, to będą też konkretne przychody, które poprzez wynajm mieszkań, poprzez zakupy, poprzez przecież żywienie się, no to jest, to jest oczywiste, że miasto na tym zyskuje, a przede wszystkim uczelnia ma wreszcie kierunki, który, no, o których uniwersytet no, musi myśleć, jeśli chce być poważną uczelnią, a prawo i logistyka do takich należą, a w przyszłości lekarski. Przed miesiącem spotkali się przewodniczący klubów, powiedzieli wszyscy, że oczywiście wyrażą zgodę, że to jest bardzo dobra propozycja i że będziemy ten ośrodek utrzymywać. No trochę dziwiło mnie to, że, że wczoraj część radnych wykorzystało ten czas na, na, na promocję własnych osób, a jak w sumie się okazało i tak poza dwiema osobami, które się wstrzymały i dwie były przeciw, to piętnastu zagłosowało za.
No skończyło się oczywiście.
Uczelni pomagaliśmy, i nie pierwszy prezydent, bo i prezydent Listowski, i prezydent Masternak, i prezydent Ronowicz, a teraz prezydent Kubicki może największej zakresie pomaga, ale też takie są potrzeby uczelni. Trzeba sobie spojrzeć, jak Gorzów wszedł do tego, żeby mieć akademię, ile kosztów, ile jeszcze zachodu przed nim, a my mamy uniwersytet.
Panie prezydencie, temat zostawiamy. On też był poruszany i wczoraj w ratuszu, i dzisiaj w programie z ratusza, który jest dostępny na naszej stronie internetowej. Mogą państwo śmiało do tego programu zerknąć. Skupmy się troszeczkę na tych biletach M Z K, bo to spełnienie, oczywisty, jasny sygnał do tego, że w styczniu się łączymy, ale już we wrześniu mieszkańcy gminy mogą korzystać z tych dobrodziejstw, jakie idą za tym procesem połączenia.
Tak, uznaliśmy, że bardzo często korzystają z tego uczniowie, a więc dla nich dwuipółkrotna różnica w cenie miesięcznych biletów jest, jest bardzo ważna, a jak już dla uczniów, to i dla, dla wszystkich mieszkańców. Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest zbyt duży wydatek, to jest jedynie siedemset tysięcy złotych rocznie więcej, gdyby ta sama ilość mieszkańców gminy korzystała z tych autobusów. Ja mam przekonanie, że w związku z tą obniżką dużo więcej będzie korzystać mieszkańców gminy z, tego, z tej formy komunikacji. Nawet tych siedemset tysięcy nie będzie potrzeba rocznie. A teraz na te cztery miesiące to jest raptem jakieś dwieście pięćdziesiąt do trzysta tysięcy złotych. Fajnie, że, że mieszkańcy gminy mogą w krótkim okresie po referendum, w krótkim czasie po decyzji rządu odczuć, że rzeczywiście będzie taniej.
Tak, już odczuć te wszystkie rzeczy.
pierwszego stycznia zauważą, że będą mieli niższe podatki. Zgrana rodzina, karta seniora, to, to, to też już obowiązuje. Też postaramy się od stycznia, aby te cztery miejscowości, które jeszcze nie są objęte komunikacją M Z K, te autobusy zobaczyły nasze czerwone. No a przede wszystkim Pamiętajmy, że w ciągu najbliższych tygodni dostaniemy informację, jak dużą kwotę mamy z centralnych środków unijnych na autobusy elektryczne. Z pewnością na same autobusy wystarczy. Zobaczymy, czy jeszcze na centrum przesiadkowe, zobaczymy, czy, czy na szynobusy do Nowej Soli i Sulechowa, ale elektryczne autobusy w ciągu dwóch lat będziemy mieli i wtedy będziemy mieć dużo niższe koszty eksploatacji, a dzięki temu nie będziemy musieli podnosić cen biletów, a więc te ceny, które są dzisiaj, powinny przez ładnych parę lat się utrzymać.
Panie prezydencie, pan wspomniał przed momentem o środkach centralnych na te niskoemisyjne elektryczne autobusy, ale też w grę wchodzą potężne środki unijne, o które trzeba się starać. Ja wiem, że pan był w mieście partnerskim w Rumunii i tam rozmawialiście na temat e, tych środków unijnych. Jak ta sprawa wygląda? Rzeczywiście mamy szansę, tych pieniędzy jest tak dużo na stole, jako ta większa Zielona Góra, może zyskamy ich więcej?
Tak jak przedstawiałem naszym partnerom z Francji, Niemiec i właśnie z Rumunii, bo to nasze miasto partnerskie Bystrica właśnie takie miasta ma, to oni byli pod dużym wrażeniem, ponieważ o takich pieniądzach mogą sobie tylko pomarzyć, a my nie dość, że możemy startować w konkursach do projektów centralnych, możemy startować w konkursach do projektów regionalnych, do naszego regionalnego programu operacyjnego, możemy startować do E W T, czyli współpracy transgranicznej. Wczoraj byłem w Poczdamie, rozmawialiśmy z ministerstwami obydwoma, brandenburskim i naszym rozwoju regionalnego, i tam też określone projekty będą mogły być realizowane. No to jeszcze mamy ten sławetny Z I T, a więc te prawie sześćdziesiąt milionów euro, z czego osiemdziesiąt procent pójdzie na teren już dużej Zielonej Góry. I to, tego nam wszyscy zazdroszczą. Tak przy okazji chciałem panu powiedzieć, że byłem w Bystricy przed trzema laty i wtedy był temat związany z energią odnawialną, z, właśnie z różnymi technologiami. I wtedy to przedstawiłem po raz pierwszy nasz projekt zakupu elektrycznych autobusów. No i odbiór był taki jak w Zielonej Górze, nie? Czyli wszyscy się śmiali, bajki opowiadamy, nie?
Czyli bajka, nikt nie wierzył trzy lata temu.
Kampania wyborcza już zaczęta, wybory jeszcze, za, jeszcze ho, ho, ho. A dzisiaj tak naprawdę tydzień, dwa i będziemy wiedzieć, czy to czterdzieści milionów euro, czy pięćdziesiąt, czy trzydzieści, ale w każdym razie kwota, która wystarczy spokojnie, aby ten projekt nasz zrealizować.
Panie prezydencie, kiedy można się spodziewać tych niskoemisyjnych autobusów w Zielonej Górze? Bo ta inwestycja pewnie też jest w jakiś sposób powiązana, bo to z tego co ja pamiętam, to powiązane pieniądze też centralne, obwodnica południowa Zielonej, to nie jest powiązane.
Nie, nie, to nie jest powiązane. Akurat nie. Obwodnica Południowa to jest jeden z projektów, który dzięki połączeniu miasta z gminą będziemy mogli realizować. Jutro dyrektor naszego oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, pan Przemysław Hamera, będzie na ten temat rozmawiał u siebie w centrali. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będziemy mogli podpisać już porozumienie o przystąpieniu do przygotowania.
Czyli tej obwodnicy nikt nam nie zabierze, ona jest w trakcie negocjacji.
A ona, nie, nie, ona, nikt nam nie zabierze możliwości przy, starania się o te środki. Dotąd nie, nie mieliśmy tej możliwości. Natomiast dzięki temu, że będziemy z Generalną Dyrekcją współpracować, możemy się starać.
Czyli jesteśmy krok bliżej.
Ale też powiem, że przed pięciu laty, gdy wystąpiliśmy z projektem do Warszawy o uzyskanie środków na modernizację trasy północnej, to powiedzieli, żebyśmy sobie wybili z głowy. A dzisiaj już mamy prawie że końcówkę tej realizacji tej inwestycji za trzydzieści milionów złotych, więc mam nadzieję, że też w ciągu tych kilku lat,
I jeszcze na koniec autobusy, panie prezydencie, kiedy ich się spodziewać?
no w momencie, gdy będziemy wiedzieć do końca września, ile środków mamy, natychmiast przygotowujemy już ostateczny zakres inwestycji. W przyszłym roku przetarg, za dwa lata dostawa. To jest już zadanie, które w części zrealizowała Warszawa, ponieważ pilotażowo zakupują dziesięć autobusów elektrycznych. Wygrała firma Solaris, z którą my też jesteśmy w kontakcie. Wiemy, że to jest najlepsza firma. Oczywiście przetarg da nam ostateczną odpowiedź. W każdym razie chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Zielonej Góry mogli już pod koniec tego roku zobaczyć, jak funkcjonują te autobusy w Warszawie. Na jednej właśnie z linii warszawskich te dziesięć autobusów będzie funkcjonować. A my, patrząc też na doświadczenia ich, postaramy się przygotować taką dokumentację, która pozwoli, żebyśmy za dwa lata nasze pierwsze autobusy mieli klimatyzowane, ciche, bez żadnych zapachów. No po prostu najwyższa półka, pierwsze miasto w Europie, które taką komunikację zeroemisyjną będzie miała.
Najwyższa, najwyższa półka, jeżeli chodzi o komunikację. Panie prezydencie, trzymam za słowo i pięknie dziękuję za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk był Państwa i moim gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja Państwu dziękuję za uwagę. To był program Samorządowy Ring. Do zobaczenia.